I witajcie na kanale OdyncePL. Czarna Wołga mknie już ponad 100 km za mną. Jadę pod Radomsko, gdzie są poszukiwania. I już jestem prawie na miejscu, ale zatrzymałem się, bo wybiła akurat 14, czyli czas na coś, czego nikt nie może zobaczyć, czyli dietka, nawet święta. Będziemy się maltretować. No i już po kulinarnych katuszach i zobaczcie, kto z nami tu dzisiaj jest. Już od 3 godzin chyba tutaj na miejscu są. Pogoda raczej dopisuje, więc idę sprawdzić, co czai się w lesie. Może ktoś już coś zdobył cennego, jakieś trofeum miejscowe. Nie wiem, w którą stronę oni poszli, po której stronie drogi są, ale zostawię im trochę tam takich na ochłodę rzeczy, jakieś paluszki i idę ich szukać. A właściwie zadzwonię do młodego albo do Odyna, może mi powiedzą, gdzie mam się kierować. Nie jest najlepiej tutaj z zasięgiem, ale młody odebrał. Jakoś się udało połączyć i mówi, że za tym krzyżem tu gdzieś w prawo i jeszcze 500 metrów i znajdę. No już jestem na tej drodze, co młody wspominał chwilę temu. No i dzisiaj pogoda rzeczywiście jest bardzo przyjemna, przynajmniej tutaj. Wydaje mi się, że u nas było trochę bardziej chłodno, a więc lany poniedziałek to tylko z nazwy, bo na pewno nie powinno nic tutaj kidać na nas. Chyba ich znalazłem, zlokalizowałem, ale muszę być bardzo ostrożny, żeby ich nie spłoszyć, bo zdaje się, że coś chowają, oby nie jakieś zabytki. Po to z Sosnowca, że cisnął tyle kilometrów. No nie mówcie.
No ale ci Rolexa pokażę.
Więc jednak się nie myliłem, ponoć jest coś fajnego. To taki amerykański jakiś.
No. No nie, to jest chyba podróba jakaś. Ale pisze Rolex, gdzie jest korona, widzisz. No mówię, żebyście do sklepu sobie wzięli tam do tych waszych tych znajdek.
Mamy już o 3 zegary za dużo.
Tak? No, nie wiem to od czego.
Trafiłem jednak na jakiś rzadszy okaz chorwacko-włosko-brytyjski. Właśnie znalazł się tutaj w lesie pod Radomskiem.
Że coś tam jest. No, coś jest. Dostanę nagrodę.
No i tak to, no wszędzie cienia, że drzewa, jabłka to zgniło, śliwki, pleśniało, bo to na drzewach, nie, bo to cień.
Ale są zabytki, młody. Jest kulka pistoletowa.
Teraz sąsiadów resztę my wzięli, wynajęli.
Kulka pistoletowa jest? Jest.
Skarbów, jak widzieliście, niewiele było, a ja wróciłem wcześniej, bo przygotuję coś na ząb. No i potem będzie finito i przeniesiemy się z powrotem do Sosnowca. No jak się okazuje, to jest wypad życia.
No to najciekawsze to to.
Tak?
Czekaj, bo za chwilę będę się woził.
Coś... Zamek? Nie.
No jakiś zamek.
Zamek.
Paweł.
I
To wy macie więcej niż tam widziałem coś takiego. O, moneta jakaś w końcu.
2 grosze.
Tak?
Całe, tak? Czekaj.
jeszcze jedna była.
Czy to dać?
Zaraz ci dam fandę dnia.
Lepszy niż Rolex? Będzie fan dnia?
<laughs> A ty co?
Te narkotyki.
To znowu co ostatnio?
No, bo my to zostawili ostatnio Mateusza i nie wyciągnięte było. Nie?
Wojna takie najciekawsze.
Lekkie jak PRL.
No właśnie, jak to wykopałem, to na początku ja mówię, nie, PRL. A za chwilę. Nie wiem, to chyba kolcoki są, nie? Jakieś czujnik.
No tak. O, dokładnie 100. rocznica tej monety jest dziś.
O, proszę.
A więc taka to była krótka wizytacja. Czas wracać do Sosnowca, gdzie mamy jeszcze 3 tematy do omówienia. W trakcie tygodnia będzie się dużo działo, bo wiadomo, jest remont, Srebrna Wołga dożywa swoich dni oraz przyjedzie gość z czymś ważnym. Jest kilka dni po poszukiwaniach. Czarna Wołga jest akurat na naprawie, bo wymieniają bębny, jakiś tam czujnik ABS-u czy coś takiego. Natomiast ja musiałem się dostać do Katowic, więc srebrną się boję jeździć, bo tu dużo się rzeczy dzieje. Rozrusznik szwankuje powoli i parę innych rzeczy, więc jak mam tylko srebrną, to poruszam się generalnie po mieście, żeby nie wjeżdżać na jakieś większe drogi, bo może zgasnąć, może nie odpalić. No i właśnie jestem na Sosnowcu Południowym, pewnie ostatni raz w jej życiu. Srebrna Strzała będzie niedługo złomowana, ma już 20 lat i to miejsce tutaj wokół Sosnowca Południowego bardzo się zmieniło przez te 20 lat. Myślę, że 20 lat temu to tutaj był jeszcze taki klimacik, jeszcze do niedawna był taki klimacik z bardzo poprzedniej epoki, powiedzmy z wczesnych lat 90., kiedy jeszcze ponoć wtedy tu było sporo torów czynnych. Teraz widać, że widać oznaki rewitalizacji, budują osiedle, ogólnie się wiele zmienia wokół. Budynek straszy jeszcze bardziej chyba niż 10 lat temu i nie wiadomo, jaki będzie jego los. Oby przetrwał i może ktoś znajdzie pomysł na to miejsce. Wydaje się, że jest to możliwe, patrząc na to, jak się tu wszystko zmienia. Wszędzie żurawie, budowy nowych jakichś tam apartamentowców czy bloków. Jeszcze przed nią kilka, nie wiem, dni, może maksymalnie 2 tygodnie jazdy. Nie wiem, ile tu jest gazu, benzyny jest na jakieś 200 kilometrów. Więc staram się jeździć na gazie, bo tu nie ma wskaźnika, żeby jak najwięcej zużyć, najlepiej wszystko. No i tak sobie krążę od południowego do głównego, na główny dworzec jadę po bilet, bo już można kupić, bądź za niecały miesiąc. Będziemy w Lublinie, a jedna osoba przyjedzie pociągiem, więc udam się na kasę biletową, która jest na górze bądź na dole i tu, i tu. Muszę sobie przypomnieć, bo już dawno nie dokonywałem zakupów biletów.
I mam upragniony bilet. Oczywiście była awaria w Intercity, więc skierowano mnie na Koleje Śląskie, na kasę. I trochę tam było perturbacji, ale jest Lublin. Myślę, że Srebrna Wołga w ostatnich swoich dniach miałaby problem, żeby dojechać aż do Lublina. No ale dzisiaj dzielnie mnie wozi, mimo wielu różnych usterek po Sosnowcu. Więc odpalamy Srebrną i jedziemy się dalej lansić i załatwiać kolejne sprawy. Idę teraz do Odyńca Seniora zanieść mu dodatkową kartę, taką większą, na wypadek gdyby gdzieś dalej pojechał, no to wtedy będzie wysyłka. I na razie do końca maja pomyśleliśmy, że no ja jeszcze dam radę montować, natomiast później jak będzie sezon letni, różne sprawy urlopowo i tak dalej, tego typu, no to ma czas do końca maja wstępnie się nauczyć, już jakiś Odyn program mu tam zainstalowali. No i przyszedł czas na podsumowanie tego krótkiego vloga. No więc poszukiwania były, były. I myślę, że jeszcze będą w kwietniu, może 29 kwietnia to będę dzwonić do kierownika Arkadiusza, może akurat się da zrobić, wtedy powinniśmy być już po remontach, złomowaniach i tak dalej, i tak dalej. No i cóż, Srebrna Wołga zasili półki z żyletkami, mniej więcej za 2 tygodnie, tak się stanie. Natomiast dochód z jej złomowania przeznaczę na jakiś tam szczytny cel, ale jeszcze dokładnie nie wiem jaki. Jeszcze czas na to jest. Muszę pojechać do ubezpieczalni, bo gdzieś tych dokumentów nie mogę znaleźć, do kiedy jest ubezpieczenie OC tego samochodu. No i przegląd myślę, że jest do czerwca, ubezpieczenie jest chyba krótsze, więc mam czas tak maksymalnie gdzieś do 5 maja, żeby to wszystko ogarnąć przed naszym Lublinem, czyli przed targami ProArma. No i cóż jeszcze mogę powiedzieć? Trwa remont, to jest jeszcze przedostatni temat. Remont jest podyktowany tym, że potrzebujemy więcej przestrzeni do pracy, żeby w bardziej komfortowych warunkach pracować, żeby była lepsza ekspozycja. Będzie jeszcze drugi Rambo i pani Rambo, więc myślę, że jakieś trochę tu inspiracje potworzymy i żeby tu się dało wejść jakoś i coś zobaczyć w warunkach, żeby się nie potykać co chwilę o jakieś rzeczy, które tutaj po prostu zalegają i nie ma nad nimi większej kontroli.
Jeśli chodzi o kanał Odyniec Senior, do końca maja zobowiązałem się na to, że będę montować. Później oczywiście też, jeżeli będzie taka potrzeba, ale będzie to też uzależnione od tego, ile będę mieć czasu, bo nadchodzi sezon urlopowy, każdy chce sobie troszeczkę też odpocząć, to jest też bardzo ważne, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie szybko wszystko płynie, to życie, jak w Madrycie, by się chciało powiedzieć. No i co? To by było na tyle. Jak wiecie, kanał sklepowy to nie jest zbyt dużo filmów. Nie ma na to ewidentnie czasu, nie ma też ewidentnie typowego prowadzącego. Ja sobie tutaj to robię po godzinach. Rambo nie pomaga, chociaż wygląda lepiej niż ja, <laughs> przynajmniej jeśli chodzi o diety. Także w tym miesiącu jeszcze max 2 filmy, jakiś jeden vlog jeszcze z tych remontów. Jak to się zmieni, no to też będzie może i ciekawe. Zobaczymy, to wszystko się dzieje u nas trochę na spontanie, nie ma jakichś tam, wiecie, wielkich planów, na bieżąco to wszystko jest korygowane. No i cóż, udanego dnia, trzymajcie się, cześć!